Co ma mniejszą pierwszą energię jonizacji? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, najpierw musimy wiedzieć, co to jest ta energia jonizacji. Energia jonizacji będzie to energia, pewien kwant, porcja energii, która jest potrzebna do wybicia elektronu z atomu pierwiastka. Zatem pierwiastek pochłania pewien kwant energii, tworzy się kation i ten elektron jest odrywany. Tak jak widzicie, plus z minusem się neutralizuje. Co ma mniejszą pierwszą energię jonizacji? Sód czy Cs? Musimy przejść do porównania liczby powłok. Sód jest w trzecim okresie, będzie miał 3 powłoki, Ces jest w szóstym okresie, będzie miał tych powłok 6. Teraz jądro przyciąga elektrony. Im bliżej te elektrony są tego jądra, tym są silniej przyciągane. Zatem wiemy, że zawsze elektrony odrywamy tak, z ostatnich tych powłok. Jeśli w przypadku atomu tutaj pierwiastka cezu, a ten elektron jest dalej od jądra, będzie potrzebował mniej energii, żeby ten elektron oderwać, tak? Tutaj będzie tej siły, tej energii potrzeba więcej. Zatem co ma mniejszą pierwszą energię jonizacji? Cs. Sód czy magnez? Oba pierwiastki znajdują się w tym samym okresie. Jest to okres trzeci. Idziemy do kolejnego warunku, będzie to liczba protonów. I teraz wiemy, że magnez ma więcej protonów, tak? No bo sód ma 11, magnez ma 12. Zatem jeśli magnez ma więcej protonów, to znaczy, że ma mniejszy promień, tak jak mówiliśmy w wcześniejszym filmiku. Jeśli ma mniejszy promień, to znaczy, że te elektrony są po prostu bliżej jądra, tak? Niż w przypadku tutaj sodu, te elektrony będą trochę dalej. Zatem trzeba więcej energii dostarczyć w przypadku tutaj pierwiastka magnezu, żeby oderwać te elektrony. Więc wybieram zatem sód, bo tam energii potrzeba mniej. Te elektrony są troszeczkę dalej. Mg czy Mg+. Tu celowo nie ma dwójki, ponieważ pierwsza energia jonizacji będzie to oderwanie jednego elektronu, powstaje Mg+, druga to by było Mg+ w Mg2+. Jeśli mówiłabym o drugiej, byłaby właśnie ta dwójka. Na razie jesteśmy na etapie właśnie tym pierwszym, zatem jest to energia jonizacji pierwsza. Jest to ten sam pierwiastek, ten sam okres, protonów również tyle samo, będzie to protonów 12.
Elektronów tutaj 12, tutaj 11, bo wiemy, że tutaj jeden elektron został oddany. Przyrównuję protony do elektronów. Wyjdzie stosunek 1 do 1, czyli 1. Natomiast tutaj 12 do 11 jest to większa liczba. No i możemy interpretować to w ten sposób, że 12 protonów silniej przyciąga 11 elektronów. Zaznaczam zatem magnes.